Witam w audycji Goście Radia 5, a z nami jest pan Marcin Butkiewicz, kierownik Społecznej Organizacji Przyjaciół Dzieci Przystań w Suwałkach. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Pytania zadaje Artur Parafinowicz. Nie mogło być dziś inaczej. W końcu był 6 grudnia, był mikołajkowy autobus Radia 5, jego 30. edycja. <laughs> Słowo podsumowania było już w serwisie informacyjnym. Jak wygląda efekt zbiórki?
Ja na początku bardzo serdecznie chciałbym z całego serca podziękować w imieniu swoim, w imieniu dzieci oraz całej społeczności za tak wielkie zaangażowanie i za waszą dobroć i serce, że wspomagacie nas już tyle lat. Nie ukrywam, że dzięki Państwu mogliśmy zorganizować przepiękne, będziemy mogli zorganizować przepiękne dzieciom święta. No, co znajdowało się w tych paczkach? Do późnych godzin z kadrą liczyliśmy, rozpakowaliśmy. Trochę było szkoda tych pięknych prezentów rozpakowywać, ale było mnóstwo artykułów szkolnych, słodycze, zabawki, ubrania, czy też artykuły spożywcze.
Co teraz?
Teraz, gdyby już to mamy podliczone, podsumowane, będziemy wspólnie z pracownikami, z wolontariuszami przygotowywać paczki dla dzieciom na święta. Wiadomo, niektóre artykuły będziemy musieli wykorzystywać na bieżąco, typu które są krótkiego terminu, a reszta tutaj będziemy tak jakby segregować ze względu na ilość dzieci, na wiek. Są też bardziej, nie ukrywam, dzieci zasłużone, niektóre mniej i będziemy właśnie robić z tych rzeczy wszystkie paczki.
Czyli rozumiem, ten efekt bądź grzeczny, Mikołaj będzie bogatszy działa.
Tak, ja uważam, że trochę to może trochę jest niesprawiedliwe. Ci, co chodzą, uczęszczają podopieczni do nas przez kilkanaście lat, a są tacy, którzy od roku czasu na przykład się zapisali, prawda? To także trzeba wyróżniać.
Mhm. Bo to przychodzenie to też możliwość nie tylko zjedzenia ciepłego posiłku, ale też odrobienia lekcji, takie kształtowanie, tak?
Tak, tutaj u nas w świetlicy prowadzone są wszechstronne zajęcia, począwszy od odrabiania prac domowych, wiadomo, teraz jest troszkę ich mniej, zajmujemy się nimi czas, staramy się jakieś prowadzić zajęcia sportowo-rekreacyjne, plastyczno-manualne.
80, prawie 90 darczyńców w tym roku zanotował mikołajkowy autobus Radia 5. Tak naprawdę podejrzewam, że darczyńców było zdecydowanie wielu, wielu więcej, bo część osób przywoziła tak naprawdę efekt zbiórki w swoim miejscu pracy, w swojej miejscowości. 6615 zł trafiło do puszki. Przyda się?
Jak najbardziej się przyda. No ja nie ukrywam, że te pieniążki, które otrzymaliśmy od państwa, to będziemy wykorzystywać je przez cały rok. Prawda? Na przykład na pomalowanie ścian, odmalowanie jakichś tam pomieszczeń, coś zawsze się zepsuje. Niektóre też otrzymaliśmy środki czystości, które otrzymujemy i cały rok u nas w świetlicy.
Co jest jeszcze potrzebne? Ja pytałem podczas jednego z wejść antenowych o list. Jaki list napisałby Marcin Butkiewicz, kierownik przystani do Świętego Mikołaja. Pan kierownik powiedział, ej, no trudne pytanie, tak na gorąco. A po weekendzie?
My staramy się jakby realizować cele, też staramy się jakby rozwijać na bieżąco. Chcemy zachęcić te dzieci i młodzież, aby przychodziły do nas i co najważniejsze, chcą przychodzić i czują się bezpiecznie. No ja nie ukrywam, że to dzięki państwu, dzięki redaktorom, którzy też z nami nieraz spędzają czas, nie jest to łatwe. Ta akcja jest naprawdę wspaniała i tutaj dzięki temu możemy zorganizować dzieciom święta.
30 lat próbowaliśmy podsumować to w jakiś sposób, wyrazić to w sposób wymierny, cyframi, ile ton tej żywności. Nie dało się.
Nie da się tego policzyć moim zdaniem.
Nie udało nam się policzyć. Nie udało nam się policzyć też wszystkich środków zgromadzonych podczas tej akcji, które trafiały do puszki. No też trzeba brać poprawkę na inflację. 5 tysięcy złotych 10 lat temu to już nie te 5 tysięcy teraz.
Mhm, zgadza się.
To zdecydowana różnica. Ile dzieci w tym czasie 30 lat przewinęło się przez przystań?
Oj, ciężkie pytanie. To naprawdę mamy teraz takich też starszych podopiecznych, którzy nas odwiedzają, prawda? Wspominają jakie czasy, jak było kiedyś, jak teraz, jak przystań się zmieniła. No też nie ukrywam, że to dzięki sponsorom, ludziom dobrej woli, którzy wspierają nas, przychodzą, odwiedzają. Też dziękuję za zaufanie, za to wszystko, że tak funkcjonujemy.
Jeden z darczyńców sam przyznał, nie zabierał głosu przed mikrofonem, nie będziemy tutaj zdradzać, ale w rozmowie ze mną powiedział, że jest wychowankiem tej przystani.
Tak, tak, zgadza się.
I pamięta pierwszy mikołajkowy autobus Radia 5, mężczyzna po 40.
Tak. Przychodził tutaj za młodego, był już takim nastolatkiem i zaczął remontować tą świetlicę, pomagając odświeżyć pomieszczenia, malując. Teraz polepszyło mu się znacznie, ma swoją firmę. Tutaj no bardzo dobrze mu wyszło.
Powiodło się i pamięta o miejscu, gdzie przychodził.
Tak, no nie ukrywam, zawsze nas odwiedza, wspiera jakimś dobrym słowem, nieraz jakimś coś pomoże dzieciom.
Pan kierownik nawet namawiał, pokaż, daj przykład, ale nie udało nam się przekonać. W każdym bądź razie pozdrawiamy darczyńcę serdecznie.
Tak, ja nie wiem, może to jest taki właśnie autorytet dla dzieci, prawda, że będą brać na niego patrzeć, że też mogą być kimś. Ja mówię, no dzieci może nie są łatwe, prawda, praca nie należy do lekkich, ale to wszystko jakby robimy dla nich i staramy się ich jakby wspierać i być dla nich wsparciem takim.
Podczas Tegorocznej akcji dużo wspominaliśmy. Wspominaliśmy pierwsze osoby, które zainicjowały Mikołajkowy autobus Radia 5. Mówiliśmy o dziennikarzach, którzy jeździli na pokładzie autobusu Radia 5. Szymon, jak wspominasz, Szymon Kozicz, swoje podróże?
Mroźno było. Zawsze mroźno, zawsze sporo lodu i najbardziej utkwił mi w pamięci taki moment, kiedy otrzymaliśmy informację, że pewna taka mała budka z pieczywem, z pączkami, z rogalami i tak dalej zaprosiła nas i tam cieplutkie pączki w środku takiego bardzo zimnego grudniowego dnia. To był kosmos. To pamiętam tak chyba najbardziej.
I który to był rok?
96?
96. To nawet nie ten wiek, proszę Państwa. Mikołajkowy autobus Radia 5 ma już 30 lat.
Wtedy byłem piękny i młody. Teraz jestem tylko i.
Tylko i Szymon Kozicz. I pan Marcin Butkiewicz, kierownik Społecznej Organizacji Przyjaciół Dzieci Przystań w Suwałkach. Dziękuję za wizytę, dziękuję za podsumowanie. Życzymy powodzenia.
Dziękuję Państwu jeszcze raz z całego serca serdecznie za wszystko.
Pytania zadawał Artur Parafinowicz, Radio 5. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.